Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich oglądających. No właśnie jestem pod ścianą pod żlebem wielickim, bodajże on się tak nazywa, który prowadzi na, no, na Gerlach. Tu już przeszedłem takie zaraz od Doliny Wielickiej. Tutaj jest szlak, idzie na Polski Grzebień, a ja tutaj sobie zboczyłem z tego szlaku, a tu jest taki, kurczę, nie wiem, czy tu widać będzie. O, taka ścieżka, kurde, jak to idzie. Taka ścieżka, tam tutaj był dawniej, yy, z tego co się orientuję, yy, wy, wydeptany był, znaczy był wytyczony w ogóle, ogólnie szlak na, na Gerlach. I teraz już tu doszedłem do tego, kurwa, zajebistego żlebu. No i co? I będziemy się wbijać w ścianę. Trochę się boję, no ale dobra. Dzięki, pozdrowienia i podziękowania dla Patryka Wójtowicza. Patryk, dzięki za opis, który mi przysłałeś. Bardzo mi to pomogło znaleźć tutaj w ogóle ten, to podejście pod, pod Gerlach. No dobra.
Próbujemy, sam jestem tutaj, nie ma nikogo. Kurde, myślałem, że ktoś będzie szedł. Wcześniej jak szedłem, wypatrzyłem tutaj dwóch, dwoje ludzi. Tam z dołu jeszcze z, z doliny, ale no gdzieś zniknęli, nie wiem. Wydawało mi się, że oni schodzą, ale w ogóle ich tutaj nie minąłem. No i idę sam. No tutaj będzie, widzę, że będzie grubo. Dosyć grubo, no ale no myślę, że to jest do przejścia. No kurwa, powiem szczerze, że ten pierwszy odcinek tutaj wbicia się w ogóle tutaj w ten żleb to no nie jest, nie jest łatwe to. Kurde. Nawet się nie spodziewałem, że to będzie taki lufiasta, lufiaste wejście w ten żleb. Tam dobrze, że były jakieś takie stare klam, klamry tutaj są. To jeszcze no idzie to jakoś przejść, bo tak tego nie było, to bez asekuracji to bym tu nawet w ogóle nie ryzykował. Powiem szczerze, że spojrzałem w dół, to było ciekawie. Jeszcze najgorsze, że tu jeszcze trzeba będzie stąd zejść, kurwa. Ale dobra, idziemy dalej. Tam gdzieś, gdzieś tu będzie Gerlach za, za tymi chyba, za tymi szczycikami. No i jest kurwa zajebiście. Siedzę pod płachtą biwakową na wysokości, nie wiem, z dwa i pół tysiąca już jest. Może dwa trzysta. I taką kurwa scenerię mam. O. Coś takiego mnie dopadło. Na takim kurde małej półeczce jakiejś tu siedzę, przykryłem się tą folią. Dobrze, że miałem kurde ze sobą, bo to by było po mnie już teraz. Całkowicie. No i cóż, trzeba to przeczekać, może minie, kurde. To jakiś grad pada, takie coś takiego. O ja pierdolę. Lipa. I powinienem kurwa obejść tą górę z tamtej strony i tutaj na Gerlach. Pomyliłem szlak. No bo tutaj to, no, ciężko ten szlak też. Na początku fajnie było widać tą ścieżkę, teraz, teraz już kurde, po, tu im wyżej, tym gorzej było. Po pierwsze, no i musiałbym napieprzać tam dookoła tego, to nie wiem, czy za dużo czasu mi to nie zajmie po prostu.
Ech, a po drugie, no to zobaczcie, co się dzieje. Kurwa, idą takie chmury, że kurde, bo mam kupę, kupę drogi w dół. Teren jest niekorzystny. No i pogoda się spierdoliła. Jednak kurde, <laughs> myślałem, że będzie łatwiej <laughs> z tym Gerlachem. Pogoda. Wszystko spierdzieliła pogoda. No i tak. Rezygnuję. Podjąłem jeszcze jedną próbę, bo trochę się pogoda jakby uspokoiła, ale znowu naciągają chmury. Także za chwilę tutaj coś przypierdoli. No i tak obszedłem tą tutaj te, te turnie, które tam wcześniej poszedłem. Myślałem, że to... Yy... No i tak obszedłem to i mówię, spróbuję tutaj jeszcze, bo mi się tak z dołu wydawała ta droga w miarę taka możliwa. Ale no cóż, no doszedłem do pewnego tutaj momentu i to już jest kaplica. Tu już ja nie ryzykuję bez asekuracji, to nie ma szans. Tutaj tak samo musiałbym przetrawersować tam do, do jakiegoś takiego jeszcze żlebu, ale to już jest zbyt niebezpieczne i to i tak tutaj te, co wchodziłem, to były dosyć takie, no taki stok, do, stok dosyć stromy, że przy zejściu będę miał pewnie większy problem niż przy wejściu. No i cóż, no nie dał rady. Pomyliłem chyba drogi po prostu, bo wydaje mi się, że wpakowałem się gdzieś w taką drogę, która jest no trudniejsza po prostu technicznie. I bez liny, bez asekuracji to, to nie ma co tutaj się w to bawić, bo, bo, no bo bez sensu to by było, żeby ryzykować życie po to, żeby wejść na jakiś tam szczyt. Wydaje mi się, że powinienem iść bardziej tam, kurczę, lewą stroną. Ale już yy, musiałbym, żeby to cofnąć się tam, to musiałbym zejść. Jestem za bardzo zmęczony, bo tam wszedłem, schodziłem, teraz tu wszedłem. Już jestem wyrywany rady po prostu fizycznie. Uff. Kurde, no szkoda. Szkoda, bo liczyłem na to, że zdobędę tego Gerlacha. A jednak się okazało, że ta góra nie jest taka łatwa. Ech. No może następnym razem mi się uda. Może, może mi się uda.
Może inną drogą, no zobaczymy. No nic, to dzięki, spadam. Teraz tylko bezpiecznie zejść. Tutaj parę momentów jest takich, no, niebezpiecznych, nie muszę się zbierać, bo zobaczcie, no, chmury już naciągają znowu, zaraz znowu przypierdzieli czymś. No i tak, tak, tu mamy wielicki, ten wielicki żleb. Tutaj jest o, właśnie ta ścieżka, którą szedłem, ale wydaje mi się, że bo ja poszedłem, sugerowałem się tą ścieżką, bo tu kiedyś niby był szlak wytyczony na Gerlacha i poszedłem tutaj. Jakoś mi się tak gdzieś intuicyjnie mówię, kurwa, to będzie tu chyba, nie? Ale tam doszedłem, to to dosłownie urwisko, a Gerlach był, tak z tego co mi się wydawało, za tym urwiskiem. I później tam to jeszcze tam, dalej to przeszedłem. Dopiero tam było to urwisko, później z powrotem tu się wróciłem, obszedłem te, te tutaj o te turnie, tu się wróciłem, tu się, i tu mówię, no zobaczę jeszcze tu. I tu się wpierdzieliłem tutaj tym żlebem takim. I doszedłem tutaj i koniec, kaplica, tam już się nie przejdzie. Nawet tutaj to już było kurwa ciężko. Gorzej było nawet ze zejściem. Ale tutaj to już tylko asekuracja, bo tak na żywca to nie ma szans. No i co? No i zszedłem tutaj z powrotem i wydaje mi się, że ja powinienem iść tu cał, cały czas do góry. Cały czas tutaj do góry tym żlebem, bo tu jest taka przełączka jakaś. I wydaje mi się, że tu jest jakaś właśnie przełęcz i, i tu się na, z tej przełęczy jakby wchodzi na te szczyty. Tu jest pierwszy szczyt jakiś tam, nie pamiętam, jakiś kotlina czy jakieś tam i później tam jest Gerlach, nie? I wydaje mi się, że to właśnie powinno się iść tutaj tym żlebem cały czas. A ja tu zboczyłem niepotrzebnie, bo mnie zasugerowałem się, się tą ścieżką. No i kurde, no i tak nie dało rady. Kurde, zły jestem trochę na siebie, no ale chodzę sam, bez żadnych tam pomocy. Po prostu tak na czuja i no, no i tak czasami jest, że nie uda się. Tym bardziej, że no jak jest nieznakowany szlak, no to na znakowanym szlaku to, to tam nie ma problemu, ale jak jest nieznakowany szlak, to po prostu się idzie intuicyjnie i czasami ta intuicja zawodzi niestety. No nic, trudno, szkoda. No, będę musiał to powtórzyć. Nie wiem, czy tą samą drogą, czy, czy jakąś inną. Ale też nie chcę brać właśnie nikogo. Chcę to zrobić sam, bo kurde, no <laughs> ja, ja taki jestem ambitny, że, że no chcę to sam zrobić. No, co za sztuka, wziąć przewodnika, zapłacić mu tysiąc złotych i on cię tam wciągnie. No ale to bez sensu. Ja nie chcę przewodników żadnych, nie chcę żadnych, kurde, tutaj pomocy takich, żeby mnie ktoś tam zaprowadził. No i dobra, trudno. Nie udało się tym razem, uda się następnym. No powiem, że ładna ścianka. Trzeba było się tu wspiąć, o tu.
Fakt, że jest sporo chwytów. Jest się czego złapać, ale, ale kurczę, no nogi się trzęsą trochę. To bez asekuracji to jednak jest, no, no kurde, jeden moment nieuwagi i koniec. I po chłopie. No dobra, to tutaj to już jesteśmy, powiedzmy, można powiedzieć, że na płaskim. No co, no, wyprawa do końca się nie udała. O, jeszcze glebę zaliczymy na koniec, niby na płaskim, nie? <laughs> Wyprawa się nie udała do końca, bo cel nie został u... osiągnięty. No ale jakieś tam doświadczenie, nie? Się złapało i to też jest ważne w takich wyprawach pozaszlakowych. No cóż, no nie udało się tym razem, to może uda się następnym razem. Gerlach, on tu będzie stał jeszcze kupę lat. Generalnie teren tutaj wokół tego Gerlacha to mi jakoś tam nie zachwycił. Znaczy wokół, no wiadomo, jak się wejdzie na, na szczyt, no to widoki są przepiękne, ale tak jak tutaj, to podejście i ogólnie ten krajobraz podejściowy tutaj pod ten żleb, w którym ja wchodziłem, to jakoś mnie tam specjalnie nie zachwycił. No co, no, no, no urwiste jakieś tam skały i kupa kamieni i nic więcej, no. Nie ma żadnych stawów takich fajnych. Są tam jakieś takie małe stawiki. To schronisko tam, Śląski Dom, to właściwie hotel jest. No to też tak, kurde, to jest... Mało się to wpisuje w ogóle w, w krajobraz tutaj taki tatrzański. Ten, ten, ten budynek. No i tam, no ogólnie mnie nie zachwyciło te, tutaj te tereny. No wyglądają tak, no. No porównując to na przykład yy, z wejściem na Rysy, czy, czy na Mięguszowiecką Przełęcz, czy tam pod Chłopkiem, no to już jest w ogóle, no, widokowa przepaść. Chłopek, wejść tutaj droga na Chłopka, no to jest przepiękny szlak. On jest naprawdę niedoceniany, a jest super. Warto tam, warto tam się udać. O, tam widać przełęcz, to jest polski, polski, o Jezus, polski grzebień. Byłem tam kiedyś, tylko że od drugiej strony wchodziliśmy. O, tutaj chyba Wielicki Szczyt i tam Martinką się idzie na grę, na Gerlach tak samo. No dobra, to nic, kończymy. To na razie. Dziękuję za oglądanie. Do następnego, cześć.